Szanowni Państwo, nowoczesną gospodarkę, aby się sprawniej rozwijać, potrzebuje surowców. Surowców budowlanych, surowców chemicznych, surowców energetycznych, ale potrzebuje także wód podziemnych. I są takie wody podziemne, które wykorzystujemy w życiu codziennym do prania, podlewania czy picia. I te wody określamy mianem wód zwykłych. Natomiast są też takie wody, które wykorzystujemy w energetyce, w rekreacji czy w lecznictwie. I te wody określamy mianem wód podziemnych zaliczonych do kopalin. Taki podział zresztą znajduje odzwierciedlenie w polskim systemie prawnym, gdzie gospodarkę wodami zwykłymi reguluje prawo wodne, natomiast gospodarkę wodami zaliczonymi do kopalin reguluje ustawa prawo geologiczne i górnicze. Prawo geologiczne i górnicze dzieli wody zaliczone do kopalin na wody lecznicze, wody termalne i solanki. W świetle prawa woda lecznicza to taka woda, która posiada mineralizację minimum jeden gram na decymetr sześcienny, bądź też stosowne stężenie jonów wymienionych w ustawie. Woda termalna to jest taka woda, która posiada temperaturę na wypływie z ujęcia na poziomie minimum dwudziestu stopni Celsjusza. Natomiast solanka jest to taka woda, która posiada mineralizację minimum trzydzieści pięć gramów na decymetr sześcienny. I tyle prawo, natomiast oczywiście przyroda nie lubi takich sztywnych podziałów, dlatego często w praktyce wody termalne są wodami leczniczymi, a wody lecznicze wodami termalnymi. I to oczywiście warunkuje w późniejszym, na późniejszym etapie sposób ich wykorzystania, dlatego też będę w swojej tutaj prezentacji do tego podziału nawiązywał. Występowanie wód termalnych w naszym kraju związane jest z trzema dużymi jednostkami geologicznymi: platformą paleozoiczną, Karpatami i zapadliskiem przedkarpackim, a także z Sudetami i blokiem przedsudeckim. I obszary perspektywiczne dla występowania wód termalnych na platformie paleozoicznej, zaznaczonej tutaj na tym rysunku literą B, wyznaczono w obrębie zbiorników Kredy Dolnej i Jury Dolnej. To jest taki obszar ciągnący się od Szczecina przez Polskę Centralną aż po Góry Świętokrzyskie. Jeżeli chodzi o Karpaty i zapadlisko przedkarpackie, no to tutaj taki najważniejszy, najbardziej istotny zbiornik geotermalny, gdzie wyznaczono obszary perspektywiczne, to jest Niecka Podhalańska. Obszar absolutnie wyjątkowy pod względem geologicznym, chociażby dlatego, że jest to zbiornik artezyjski. W Karpatach zewnętrznych obszarami perspektywicznymi są przede wszystkim strefy nasunięć tektonicznych w okolicach Bielska-Białej, Ustronia, Wiśniowej, Przemyśla, Tarnowa, Bochni czy Brzeska. W zapadlisku przedkarpackim obszary perspektywiczne wyznaczono w obrębie zbiornika mioceńskiego, Kredy Dolnej, Jury Dolnej, Środkowej i są to lokalizacje w okolicach miejscowości takich jak Lubaczów, Biłgoraj, Leżajsk, Mielec, Busko-Zdrój czy Rzeszów.
Sudety i blok przedsudecki, zaznaczony tutaj na tej mapie literą C, w całości został uznany jako obszar perspektywiczny dla występowania wód termalnych. Natomiast warto też podkreślić, że Sudety są takim obszarem dotychczas słabo rozpoznanym, momentami wręcz punktowo. I tutaj obszary perspektywiczne w zasadzie wyznaczono w strefach głębokich rozłamów tektonicznych, w skałach krystalicznych i magmowych. I właśnie wody opadowe, infiltrując tymi rozłamami w głąb górotworu, ogrzewają się i potem stają się wodami termalnymi. Przyjrzyjmy się zatem wszystkim tym obszarom, o których, o którym, o których powiedziałem z bliska. I tą naszą podróż śladem złóż wód termalnych Polski rozpocznijmy na Niżu Polskim, właśnie na, na platformie paleozoicznej. I tutaj złoża, złoża wód termalnych wyznaczono w obrębie właśnie zbiorników Kredy Dolnej, czyli tego zbiornika zalegającego płycej, i zbiornika Jury Dolnej, tego zbiornika, który zalega głębiej. I tutaj w zbiorniku Kredy Dolnej udokumentowane złoża posiadają temperatury w zakresie od dwudziestu trzech do osiemdziesięciu czterech stopni Celsjusza. Zasoby eksploatacyjne jest to zakres od szesnastu do dwustu pięćdziesięciu siedmiu metrów sześciennych na godzinę, natomiast mineralizacja również przyjmuje tutaj szerokie zakresy od zero przecinek dwa do nawet stu gramów na decymetr sześcienny. W tym zbiorniku zalegającym głębiej, czyli w zbiorniku Jury Dolnej, temperatura przyjmuje wartości od dwudziestu do nawet dziewięćdziesięciu dwóch stopni Celsjusza. Zasoby eksploatacyjne są od pięciu do nawet trzystu czterdziestu metrów sześciennych na godzinę, natomiast mineralizacja od zero przecinek pół grama do nawet stu pięćdziesięciu gramów na decymetr sześcienny. I z Niżu Polskiego wędrujemy na Podhale, do tego obszaru, o którym już wcześniej wspominałem, ze względu na jego wyjątkowość pod względem geologicznym, ale on jest również wyjątkowy, jeżeli chodzi o pewne aspekty historyczne, bo to właśnie na Podhalu powstała pierwsza ciepłownia geotermalna w naszym kraju. I tutaj złoża wód termalnych udokumentowano w zbiorniku paleogeńsko-mezozoicznym. Udokumentowane temperatury to zakres od dwudziestu do nawet osiemdziesięciu sześciu stopni Celsjusza. Niezwykle istotna jest tutaj wydajność, zasoby eksploatacyjne, bo od pięciu do nawet pięciuset pięćdziesięciu metrów sześciennych na godzinę z jednego ujęcia. No i niska mineralizacja od zero przecinek cztery grama do w sumie trzech gramów na decymetr sześcienny. Z Podhala wędrujemy na północ, czyli w obręb Karpat zewnętrznych i tutaj udokumentowane złoża wód termalnych występują w zbiorniku paleogeńsko-mezozoicznym, neogeńskim, mezozoicznym i paleozoicznym. I tutaj zakresy temperatur udokumentowanych złóż to dwadzieścia trzy do czterdziestu dwóch stopni Celsjusza. Zasoby eksploatacyjne są niestety niewielkie na tym obszarze, od dwóch do szesnastu metrów sześciennych na godzinę. Mineralizacja przyjmuje wartości od osiemnastu do stu czterdziestu sześciu gramów na decymetr sześcienny.
I z Karpat zewnętrznych wędrujemy dalej na północ, czyli w obręb Zapadliska Przedkarpackiego. Tutaj złoża wód termalnych zostały udokumentowane w zbiorniku Kredy Górnej. Udokumentowane temperatury niestety nie przekraczają praktycznie dwudziestu dziewięciu stopni Celsjusza. Zasoby eksploatacyjne kształtują się na poziomie od piętnastu do osiemdziesięciu dwóch metrów, metrów sześciennych na godzinę. No i mineralizacja przyjmuje tutaj wartości od dwunastu do piętnastu gramów na decymetr sześcienny. Z Zapadliska Przedkarpackiego wędrujemy w Sudety i na blok przedsudecki. I tutaj, tak jak już wcześniej wspominałem, złoża wód termalnych zostały też udokumentowane właśnie w tych głębokich rozłamach tektonicznych, w skałach krystalicznych, a także w utworach młodszego paleozoiku oraz kredy. No i tutaj udokumentowane temperatury przyjmują również szeroki zakres, bo od dwudziestu do nawet osiemdziesięciu siedmiu stopni Celsjusza. Zasoby eksploatacyjne od niespełna metra do czterdziestu czterech metrów sześciennych na godzinę. No i co niezwykle istotne, tutaj złoża czy wody występujące w złożach sudeckich mają niską mineralizację, bo od zero przecinek dwie dziesiąte grama do maksymalnie dziesięciu gramów na decymetr sześcienny. I z Sudetów, szanowni państwo, wędrujemy na północ naszego kraju, w rejon Platformy Prekambryjskiej i choć ten rejon nie został uznany jako obszar perspektywiczny dla występowania wód termalnych, czy dla zagospodarowania w ogóle tych wód w ciepłownictwie czy w geotermii, no to też warto powiedzieć, że na tym obszarze również występują udokumentowane złoża wód termalnych i one są udokumentowane w zbiorniku permskim i mezozoicznym i tutaj temperatury, no to jest zakres jedynie od dwudziestu jeden do dwudziestu czterech stopni Celsjusza, zasoby eksploatacyjne od jednego do stu dwudziestu metrów sześciennych na godzinę, no i mineralizacja w zakresie od jednego do trzydziestu ośmiu gramów na decymetr sześcienny. Szanowni Państwo, i na tym kończymy tą naszą wyprawę po Polsce śladem złóż wód termalnych. Warto zatem więc w skrócie podsumować, jak to wygląda. Według krajowego bilansu zasobów kopalin wody termalne udokumentowano w sześćdziesięciu trzech złożach na obszarze Polski. W dwudziestu ośmiu z tych złóż występują wody o walorach leczniczych. Najwięcej złóż udokumentowano na obszarze Platformy Paleozoicznej, bo aż trzydzieści pięć, w Karpatach i w Zapadlisku Przedkarpackim tych złóż jest siedemnaście, w Sudetach i bloku przedsudeckim sześć, a na Platformie Prekambryjskiej pięć. Wiemy już, gdzie występują złoża, wiemy, ile ich jest. Warto powiedzieć zatem, do czego wykorzystujemy wody eksploatowane z tych złóż. I tutaj pierwsze skojarzenie to jest oczywiście ciepłownictwo i rekreacja. I to jest oczywiście skojarzenie słuszne, natomiast też warto powiedzieć, że wody termalne w naszym kraju wykorzystuje się na przykład do hodowli łososia, do produkcji kiszonych ogórków, do produkcji kosmetyków, czy są też na przykład serwowane w pijalni wód. No i tutaj można powiedzieć, że jest to bardzo szeroki zakres zagospodarowania, natomiast oczywiście istotne jest tak naprawdę ciepłownictwo i nieco mniej, mniejsze znaczenie ma rekreacja, natomiast pozostałe sposoby, no to jest, można powiedzieć, jedynie ciekawostka, natomiast też, natomiast też warto wiedzieć, że w taki sposób można wody termalne zagospodarować. Warto zatem też, jak już wiemy, do czego są one wykorzystywane, powiedzieć tak naprawdę, ile tych wód termalnych mamy. I tutaj pierwsza sprawa to oczywiście zasoby eksploatacyjne, czyli taki parametr, który mówi nam o tym, ile w danej jednostce czasu maksymalnie jesteśmy w stanie z tych wszystkich złóż wód termalnych eksploatować. I tutaj zasoby eksploatacyjne wód termalnych kształtują się na poziomie sześciu tysięcy osiemdziesięciu dziewięciu metrów sześciennych na godzinę, z czego osiemset czterdzieści cztery metry sześcienne na godzinę to są wody o walorach leczniczych. A druga sprawa to oczywiście pobór, czyli ile faktycznie wykorzystuje się tych wód na przestrzeni roku. I tutaj ten pobór kształtuje się na poziomie około dwunastu milionów metrów sześciennych, co jak łatwo policzyć daje nam około dwudziestu trzech procent wszystkich udokumentowanych zasobów wód termalnych, a więc mamy spory zapas. Wiemy już praktycznie wszystko o wodach termalnych i o złożach geotermalnych w naszym kraju. Warto zatem sobie postawić pytanie, czy tych złóż może być więcej, a jednocześnie w związku z tym zasobów. I odpowiedź jest tutaj oczywiście tak, jak najbardziej. Tych złóż może być więcej, ich jest więcej z roku na rok i dzieje się tak z, dlatego, że mamy dla geotermii tak naprawdę bardzo dobry czas, dobry klimat od kilku już lat. Tutaj działania podejmowane przez Ministerstwo Klimatu i Środowiska i Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, czyli wsparcie i legislacyjne, i wsparcie finansowe, powodują, że z roku na rok przybywa podmiotów zainteresowanych wykorzystaniem potencjału geotermalnego naszego kraju. Są to z reguły samorządy, które doskonale rozumieją, że energia geotermalna to jest nie tylko niewyczerpalne źródło energii, które gwarantuje czyste powietrze, ale także taki impuls dla rozwoju gospodarczego, nowe miejsca pracy, wzrost zamożności społeczności lokalnych. I można powiedzieć tak naprawdę, że ten boom na geotermię trwa tak naprawdę od dwa tysiące piętnastego roku w sposób nieprzerwany do chwili obecnej. W dwa tysiące piętnastym roku było zatwierdzonych dwadzieścia cztery projekty robót geologicznych zawodami termalnymi, czyli, takimi, czyli taki dokument, który pozwala w zasadzie rozpoczynać inwestycje. W dwa tysiące piętnastym roku było ich dwadzieścia cztery. Z roku na rok ta liczba nieprzerwanie rośnie i w chwili obecnej już dochodzimy praktycznie do stu projektów robót geologicznych w skali roku. I to świadczy właśnie też o dużym zainteresowaniu. To Nie, nie bez znaczenia jest również to wsparcie finansowe ze strony Narodowego Funduszu. Tutaj w, osta- w ostatnim naborze programu Udostępnianie Wód Termalnych piętnaście lokalizacji otrzymało wsparcie kilkudziesięciu milionów. W sumie część z tych inwestycji już się realizuje, więc za chwilkę oczywiście ta liczba ciepłowni geotermalnych czy też innego wykorzystania będzie się w naszym kraju zwiększać. Dzieje się oczywiście tak dlatego, że mamy właśnie ten dobry, dobry klimat i zainteresowanie ze strony samorządów. Jak wielkie jest to zainteresowanie, to też pokazuje, szanowni państwo, ta mapa. Z inicjatywy pana ministra Piotra Dziadzio, głównego geologa, głównego geologa kraju, my jako Państwowa Służba Geologiczna realizowaliśmy taki program wydawania opinii na temat potencjału geotermalnego dla zainteresowanych samorządów. I tutaj na przestrzeni roku zgłosiło się do nas aż dwieście dziewiętnaście gmin z, całe, z obszaru całego kraju. Co niezwykle istotne, ponad sto gmin otrzymało pozytywną rekomendację do dalszych działań inwestycyjnych. I to, i to z jednej strony pokazuje, jak duże jest zainteresowanie, ale też pokazuje, no, że w najbliższych latach naprawdę będzie się na rynku geotermalnym sporo działo. A dzieje się dobrze i będzie się działo dobrze, dlatego że, no właśnie, dla tej geotermii, to co już wspominałem, mamy ten bardzo dobry czas i można śmiało zaryzykować stwierdzenie, że to jest chyba najlepszy czas, jaki kiedykolwiek geotermia w naszym kraju miała. Dzięki temu również sektor geotermalny doczekał się niezwykle ważnego dokumentu strategicznego pod tytułem Wieloletni Program Rozwoju Wykorzystania Zasobów Geotermalnych w Polsce. I to jest taki dokument, który z jednej strony porządkuje ten rozwój, który w tej chwili mamy, ale z drugiej strony jest też taką gwarancją, że ten rozwój będzie dynamicznie trwał no, w takiej perspektywie do dwa tysiące czterdziestego, a być może nawet do dwa tysiące pięćdziesiątego roku. Bardzo serdecznie dziękuję.